Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dwie recenzje tych epickich zestawów bojowych za nami, więc pora na kolejny z nich, tym razem Jay kontra Wężon. Schemat znacie, dwie minifigurki, trochę broni i jakieś takie przeszkadzajki terenowe. Tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć klocków, katalogowo czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Polecam szukać, bo można kupić taniej. No i myślę, że jakieś trzydzieści złotych z kawałkiem to jest taka optymalna cena, żeby coś takiego sobie kupić. Bardzo ładne pudełka mamy tutaj, o, zwróćcie uwagę, jak to wygląda, statystyki postaci, zarówno Jaya, jak i Wężona. Mamy tutaj też pokazane, co znalazło się w środku. No i muszę przyznać, że jeśli chodzi o zawartość, to z ciekawszych elementów mamy sztabki złota, mamy też te zielone listki, ale te konstrukcje są naprawdę maleńkie i wydaje mi się, że jakoś tak bez szału. Co do Jaya, on akurat wygląda ładnie, ma dość ciekawe nadruki na torsiku i nóżkach, no i mamy też wężona, zawsze kolejny wężon na propsie, więc się przyda. Pora zajrzeć do środka, tylko sobie tutaj to może tak odpakujemy z tej strony. Ja to natnę, bo są plomby. Cyk i cyk. No i wyciągamy zawartość. Zwróćcie uwagę, że te pudełka są takie troszeczkę zgubne, bo się ma wrażenie, wow, całkiem to jest duże. A tak na dobrą sprawę to tylko w tym miejscu znajduje się to, co w tym zestawie się znalazło, czyli wszystkie klocki. No wychodźcie! Dobra, o, wyszły wszystkie, więc się posłuchały. No i mamy w środku jeden woreczek, z którego zbudujemy minifigurki i fragment terenu. Drugi woreczek, którego zawartość mogłaby się znaleźć w pierwszym woreczku, bo ten jest naprawdę maleńki. No i trzeci woreczek z elementami broni, tym razem w takim kolorze, powiedziałbym, hmm, limonkowym. No nie wiem, wiecie, że ja w kolorach to mistrzem świata raczej nie jestem, ale ciekawe elementy i jak już mówiłem wcześniej, zdecydowanie fajne do zdjęć, do ustawiania w takich dość e, żywych scenach, do e, makiet, jakichś niewielkich dioramek, scenek i tak dalej. To jest zdecydowanie dobra opcja. No i niestety zgięta na pół instrukcja, która jest mała, aczkolwiek i tak <laughs> wydaje mi się, że jest za duża w stosunku do tego, co w pudełku się znalazło, bo tutaj jest naprawdę niewielka garść klocków. Dobra, idę to składać, zajmie mi to pewnie jakieś sześć minut i wracam z recenzją. Mówi się wyskoczyć jak Filip z Konopi, ale można też wyskoczyć jak Jay z bambusów, no bo tutaj bambusy też zdecydowanie się pojawiają. Mamy ten taki tron dedykowany dla wężona, którym jest Serpentin, no i Jay w stroju, hmm, troszeczkę mi się kojarzy z Rysią z Killera, no ale okej. Zaraz sobie to wszystko z bliska pooglądamy, bo przyznam szczerze, że tutaj raczej nie ma sensu tego rozbijać na jakieś takie poszczególne kadry, gdzie minifigurki oglądamy oddzielnie, a konstrukcje oddzielnie, bo tego jest naprawdę niewiele. Więc ja minifigurki tylko na chwilę odstawię do tyłu. No i tutaj oczywiście możemy zobaczyć, jak też można się pobawić w kręcenie Jayem, więc ja go sobie tutaj zamontuję, ale widzieliście to przy okazji poprzednich zestawów bojowych. O, I tak Jay może się pobawić i pokręcić, więc ten element też gdzieś tam odłożę na bok i mamy tutaj takie dwie niewielkie konstrukcje. Jest właśnie ten taki tron, czy też siedzisko. Tutaj mamy takiego nawet bambusa lekko pochylonego. Całkiem spoko patent, żeby odwrócić sobie round bricki, wrzucić tutaj te zielone listki i rzeczywiście mamy całkiem fajnie wyglądające konstrukcje bambusów. Tutaj to siedzisko też takie jest, powiedziałbym, troszeczkę umowne, ale kształt węża naprawdę wygląda fajnie, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj taką jakby kobrę, widzimy jej kołnierz, widzimy kły, widzimy tutaj też nawet odstający ogon, tak to prezentuje się z tyłu. Naprawdę spoko patent, jak z niewielkiej ilości klocków zrobić coś ciekawie wyglądającego. No a tutaj mamy taki mały fragment terenu, gdzie możemy po prostu przewrócić bambusy, więc gdzieś tutaj robimy taką mini wręcz wycinkę. Tak to mniej więcej działa. Co do minifigurek, Jay został wyposażony w to takie e, smocze nunchako. Bardzo fajnie wygląda ten element, on naprawdę dodaje ogromnej ilości dynamiki, więc w momencie, kiedy patrzymy na ten odlew, to mamy wrażenie, że rzeczywiście to nunchako tak się kręci. Tutaj jeszcze dodatkowo zostawia taką bardzo fajną smugę. Co do nadruków na torsiku, na nóżkach, naprawdę bardzo dobrze wyglądają. Fajnie to jest zgrane tak bardzo spójnie. Tutaj jest jeszcze taki delikatnie odsłonięty tors. Mamy też jakieś takie rzemienie, którymi są poprzewiązywane te onuce, które on posiada na nogach. No i tutaj troszeczkę z tyłu to wygląda jak taka koszulka baseballisty. Co do nadruków na buźce, tutaj jest taki zdecydowanie bardziej zawadiacki w, i zahartowany w walce, a tutaj z takim szerokim uśmiechem, nawet z delikatnym zakłopotaniem. No a co do wężona, myślę, że tutaj też wiele osób zdecyduje się na ten zestaw właśnie ze względu na tę minifigurkę. Bardzo ładne nadruki zarówno na torsiku, na nóżkach, dodatkowo ten kołnierz na głowie bardzo też się dobrze prezentuje. I wydaje mi się, że tutaj jeszcze widzimy też trochę łusek z tyłu głowy, że też sama główka, ona trochę mi się w ogóle kojarzy z krokodylami z Chimy bez masek, ale sama postać, jeśli nie jest wykorzystywana w Ninjago, można, myślę, śmiało jej używać do tego, żeby stworzyć z niego kreację jakiejś dziwnej postaci w uniwersum Gwiezdnych Wojen i zdecydowanie oczywiście dobrze wtedy ją zastosujecie. Mamy tutaj oczywiście cały też pakiet tych wszystkich broni, Nunchako mogliście zobaczyć i one absolutnie nie różnią się niczym, jeśli chodzi o kształty w stosunku do tych poprzednich, natomiast oczywiście mamy tutaj inny kolor, jest to taki transparentny limonkowy kolor. Tutaj mamy miecze, właściwie miecze ostrza do mieczy, czy też do katan. Tutaj jest to nunchako, mamy też shurikeny, mamy też te takie czekany, kilofy, czy zwał jak zwał i tyle tego tutaj mamy zgromadzone, więc jak już popatrzę razem z poprzednimi zestawami bojowymi, to już naprawdę całkiem pokaźny arsenał tych broni mi się zebrał. Jeśli macie zamiar skompletować wszystkie zestawy bojowe, to ten oczywiście też posiadać w swoich kolekcjach powinniście, natomiast jeśli szukacie zestawów, które mają w sobie coś ciekawego, tutaj zdecydowanie minifigurka wężona na plus, Jay też wygląda bardzo dobrze.
I konstrukcyjnie jest przyzwoicie, bo co prawda niewielka konstrukcja, ale dobrze wyglądająca, więc ten tron w kształcie węża daje radę i mnie osobiście się podoba, jest naprawdę w porządku. Szkoda, że tych klocków jest tutaj tak mało, no ale myślę, że tutaj sama forma opakowania już przyciąga uwagę i też wiele osób kupi taki zestaw, niekoniecznie w pełni świadoma, że jest tam naprawdę niewiele elementów, ale znowu ta kupka broni zdecydowanie powoduje, że chce się ten zestaw mieć. Także cóż, jeśli chcecie, to i tak was dodatkowo nie przekonam, jeśli nie chcecie, to być może ta recenzja spowodowała, że tego zestawu właśnie zapragnęliście. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!